Siemanko, z tej strony Dawid, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Przed nami kolejka czternasta i uwaga, jest to kolejka w środku tygodnia, także deadline mamy już we wtorek o godzinie dziewiętnastej, więc nie przegapcie tego momentu, by dokonać zmian w Waszych składach. A jakich zmian dokonać? Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Jeśli materiał Wam się spodoba, to będę bardzo wdzięczny za zostawienie łapki w górę pod tym odcinkiem, gdyż to wspiera algorytmy YouTube'owe. A jeśli macie jakieś uwagi bądź pytania, zachęcam do udzielania się w sekcji komentarzy na dole. Zachęcam też do subskrypcji kanału, by nie przegapić kolejnych odcinków. Klasycznie rozpoczynamy od rozliczenia się z poprzednią kolejką w moim wykonaniu. Kolejka trzynasta przyniosła na moje konto czterdzieści osiem punktów. Zanotowałem minimalny awans o około jedenaście tysięcy miejsc. Jestem obecnie w top sto dziesięć tysiącach. Nie zagrałem free hita. Czy żałuję tej decyzji? No, z jednej strony tak, no bo ten template'owy free hit przyniósł naprawdę dobry wynik wielu graczom i oni awansowali jeszcze lepiej niż ja. Natomiast ogólnie jak na kolejkę bez free hita, to jestem zadowolony z wyniku mojego zespołu, dlatego że ogólnie zanotowałem zieloną strzałkę właśnie w ogólnym rankingu. Szczerze nie wiem, dlaczego zanotowałem tę zieloną strzałkę, skoro we wszystkich innych ligach spadłem, ale no cóż, jestem zadowolony, że w overallu chociaż poszedłem do góry. Dzięki komu ta kolejka nie była aż tak tragiczna? Przede wszystkim Bruno Fernandes, czyli mój transfer sprowadzony na tę kolejkę, jedenaście punktów, a także drugi transfer, którego dokonałem przed tą kolejką, czyli Igor Thiago, punktów trzynaście. Do tego oczywiście gol Matety i czyste konto Virgila van Dijk'a przyniosły mi właśnie wynik czterdziestu ośmiu punktów. Na ławce zostały niestety punkty Granita Xhaki, tak samo Andersen zrobił punktów więcej niż dwóch z trzech moich obrońców. No i Raya jeden punkt więcej, ale to już jest klasyka, że sadzam bramkarza z lepszymi punktami na ławce. Ogólnie myślę, że jak na osobę, która nie zużyła jeszcze free hita, to mam naprawdę dobrą sytuację i mogę jeszcze zaatakować overall w najbliższych pięciu kolejkach właśnie tym chipem. A skoro mamy kolejkę czternastą, oznacza to jedynie tyle, że zostało nam dwie lub trzy kolejki, jeśli chodzi o zawodników, którzy wylatują na Puchar Narodów Afryki. Zostało nam też dwie kolejki do tego, gdy dostajemy od gry darmowe pięć transferów dodatkowych przed kolejką właśnie szesnastą, by poradzić sobie z ubytkami w naszym składzie spowodowanymi właśnie Pucharem Narodów Afryki. Kiedy właściwie ci zawodnicy wylecą? Otóż nie wiadomo, to zależy, jak kluby dogadają się z federacją. FIFA wydała komunikat, że kluby muszą zwolnić swoich zawodników najpóźniej piętnastego grudnia. Tylko tak naprawdę to cały czas nie rozjaśnia nam sytuacji, na przykład co do zawodników Manchesteru United, którzy swój mecz z Bournemouth grają dokładnie piętnastego grudnia. Czy oznacza to, że Mbeumo będzie mógł zagrać jeszcze w spotkaniu z Bournemouth, czy też spotkanie z Wisienkami będzie już oglądał ze zgrupowania reprezentacji. Najważniejsze jest to, że zawodnicy tacy jak właśnie Mbeumo, Ndiaye, Ismaila Sarr, Amad Diallo są przydatni jeszcze maksymalnie przez dwie lub trzy kolejki, bo później wylecą na zgrupowanie reprezentacji. I kiedy wrócą ci zawodnicy? Najwcześniejszy możliwy powrót to jest kolejka dwudziesta, wtedy drużyna takiego zawodnika musiałaby w Pucharze Narodów Afryki odpaść już w fazie grupowej. Jeśli natomiast odpadłoby w jednej ósmej finału, wtedy będzie to powrót na kolejkę dwudziestą pierwszą, chociaż też nie jest to pewne, dlatego że właśnie jedna ósma finału odbywa się trzeciego stycznia, więc jeśli taki zawodnik odpadłby, miałby tak naprawdę dwa lub trzy dni na przygotowanie się do kolejki ligowej. Realny powrót to jest odpadnięcie w jednej czwartej finału, wtedy na kolejkę dwudziestą drugą taki zawodnik na dziewięćdziesiąt dziewięć procent byłby gotowy, gdyż jedna czwarta finału odbywa się dziesiątego stycznia i jedenastego stycznia. Natomiast jeśli już zawodnik przejdzie ćwierćfinał, wtedy jego powrót to będzie prawdopodobnie dopiero kolejka dwudziesta trzecia, dlatego że nawet jeśli odpadnie w półfinale, to będzie uczestniczył w meczu o trzecie miejsce. Oznacza to, że jeśli macie takich zawodników jak Mbeumo czy Salah, nie ma sensu trzymać ich w trakcie Pucharu Narodów Afryki w swoim składzie, dlatego że omijacie raz, dwa, trzy, cztery kolejki co najmniej, a tak naprawdę realnie możecie ominąć ich aż sześć lub siedem. W kogo w takim razie zainwestować? Otóż oczywiście z pomocą przychodzą chłopaki do wzięcia. Na start oczywiście obrońcy, legendę macie pode mną wyświetloną. Jeśli chodzi o zawodników zaznaczonych na kolor czerwony, Gabriel długoterminowa kontuzja, nie wiemy kiedy wróci. Obrońcy Tottenhamu, uważam, że należy z nich schodzić. Teraz w ostatnim meczu z Fulham nie popisali się, stracili dwa gole z ofensywą, która raczej nie imponuje w tym sezonie, dlatego moim zdaniem spokojnie z takiego Pedro Porro i Van de Vena można się już ewakuować. A najlepszy obrońca według mnie do kupienia to jest w tej chwili Jurrien Timber. Wiem, że może on cały czas być pewnym ryzykiem, jeśli chodzi o rotację w obronie Arsenalu, natomiast wydaje mi się, że gdy kontuzjowany jest i Gabriel, i Saliba, to Arteta nie będzie ryzykował rotowania jeszcze dodatkowo Timberem, będzie chciał go jak najdłużej utrzymać w składzie. Spodziewam się, że zostanie zrotowany w meczu z Club Brugge w Lidze Mistrzów, a jeśli chodzi o Premier League, spodziewam się, że raczej będzie regularnie grał. Arsenal nie ma teraz aż tak dobrego kalendarza, dlatego że tak naprawdę tylko ten mecz z Wolverhampton w kolejce szesnastej to jest jakoś bardzo wybijający się fix. Natomiast ogólnie Arsenal ma bardzo dobrą defensywę i nawet jeśli macie już w swoim składzie Dawida Raję, to warto moim zdaniem zaopatrzyć się też w Jurriena Timbera, który na tę chwilę jest według mnie najpewniejszym obrońcą Arsenalu, jeśli chodzi o potencjał ofensywny, jak i potencjał na rozegrane minuty. Pomocnicy, tutaj również kilku zawodników pojawiło się wyróżnionych na kolor czerwony. Przede wszystkim Grealish, uważam, że Everton nie ma dobrego kalendarza, sam Grealish też formą już nie imponuje, dlatego moim zdaniem spokojnie można go sprzedać Ismaila Sarr, czyli zawodnik, którego niedawno polecałem do kupienia, niestety pechowo doznał kontuzji i prawdopodobnie do momentu wyjazdu na AFCON nie zagra już w meczach ligowych, dlatego nie ma co zostawać z tym zawodnikiem, trzeba go po prostu jak najszybciej sprzedać, bo tak naprawdę tracicie go na najbliższe około siedem kolejek, jeśli oczywiście nie więcej. Kudus to ta sama sytuacja co obrońcy Spurs, drużyna Tottenhamu na razie nie imponuje formą, kalendarz też jest dosyć trudny, dlatego ja Kudusa również pozbyłbym się ze swojego składu. No i Caicedo, tutaj klasyczna sytuacja, zawodnik dostaje czerwoną kartkę, to jest pewien pretekst do tego, by pozbyć się go ze swojego składu, szczególnie gdy zwrócimy uwagę, że Caicedo ominie najbliższe trzy spotkania, czyli tak naprawdę te trzy najlepsze spotkania Chelsea, bo później ten kalendarz wygląda jeszcze gorzej. No i ostatni z piłkarzy, czyli Sean Longstaff, również długoterminowa kontuzja, tak naprawdę nie mamy pewności, kiedy on wróci, więc na tę chwilę sprzedałbym go ze swojego składu. A najlepszy pomocnik w tej chwili do kupienia to dla mnie oczywiście Bruno Fernandes. Kapitan Manchester United teraz zanotował dobry wynik punktowy w meczu z Crystal Palace, dwie asysty, maksymalny bonus jedenaście punktów, na razie jest to najwyższy wynik punktowy Bruno w tym sezonie, a przed nim dwa fantastyczne spotkania, mecz z West Hamem u siebie i mecz z Wolverhampton, co prawda na wyjeździe, ale Wilki są w tym sezonie na tyle słabe, że nawet w takim wyjazdowym spotkaniu Bruno może świetnie zapunktować. Warto też zwrócić uwagę, że w ostatnich dwóch spotkaniach miał on jedenaście defkonów, także zabrakło tylko jednego odbioru lub przechwytu, by zanotować dodatkowe punkty za właśnie pracę w defensywie. Bruno cały czas ma też rzuty karne, więc również z tego mogą być jakieś punkty. Uważam, że Portugalczyk właśnie jest o tyle dobrym wyborem, że można go długo trzymać w swoim składzie i on ma dużo dróg do punktów. Ja się cieszę, że Bruno kupiłem już tydzień temu i jeśli go jeszcze nie macie w swoim składzie, to polecam to zrobić w tej kolejce. I ostatnia z formacji, czyli napastnicy. Tutaj jeśli chodzi o czerwone flagi, jest już trochę lepiej niż w ostatnim odcinku, natomiast cały czas Benjamin Szeszko, kontuzja, wróci tak naprawdę chyba w okolicy połowy grudnia. Richarlison, niepewne minuty, też trudny kalendarz, więc tak jak z innych z opcji ze Spurs, rezygnowałbym raczej z Brazylijczyka. I Marshall wyróżniony przeze mnie na kolor czerwony, dlatego że w przeciwieństwie do Kroupi Juniora i Marka Guiu, no on nie dostaje w ogóle minut. On zagrał wtedy ten dosyć duży wymiar czasowy, kiedy nie było dostępnego Calluma Wilsona, kiedy Füllkrug tak naprawdę nie był ceniony przez Nuno Espirito Santo i wtedy ten Marshall wchodził jako rezerwowy napastnik. Trochę podjaraliśmy się, że możemy mieć zawodnika za cztery i pół, który będzie realnie notował minuty. Natomiast od tamtej pory on w ogóle nie zagrał. Więc dla mnie taki Marshall jest do sprzedania i nawet szkoda po prostu slota na niego jako słupa do składu. A najlepszym napastnikiem do kupienia według mnie w tym momencie jest Nick Woltemade. Newcastle zaczyna naprawdę ciekawy kalendarz. Domowy mecz z Tottenhamem, później domowy mecz z Burnley. Co prawda wyjazd na Sunderland to nie jest łatwe spotkanie, ale czarne koty mogą być już wtedy pozbawione kilku piłkarzy, którzy będą przygotowywać się do właśnie Pucharu Narodów Afryki. Za Woltemadę przemawia przede wszystkim skuteczność, przemawia to, że właśnie gra on duży wymiar minut, no i kalendarz, a to, co za nim nie przemawia, to ogólnie ofensywa Newcastle. Nie jest ona najlepsza, natomiast w ostatnim spotkaniu udało im się strzelić cztery gole, więc być może Sroki się jakoś rozkręcą. Jako że Senesi w obecnej kolejce pauzuje za przekroczenie limitu żółtych kartek, warto jest zwrócić uwagę na zawodników, którzy są bliscy przekroczenia tego limitu. Jeśli chodzi o bramkarzy, tutaj Donnarumma cztery żółte kartki, także jest o jedną żółtą kartkę od zawieszenia. Jeśli chodzi o obrońców, mamy tutaj takich zawodników jak Calafiori, Walker, Jimenez, Collins, Munoz, Bradley, Dorgu, Neco Williams. Tak naprawdę z tej listy interesuje nas tylko potencjalnie Calafiori i Daniel Munoz. Wśród pomocników tacy interesujący nas zawodnicy to na pewno Kevin Schade, cztery żółte kartki, ofensywny zawodnik z Brentfordu, Dominik Szoboszlai, czyli opcja tak naprawdę chyba jeśli chodzi o minuty najpewniejsza z Liverpoolu. No natomiast widzimy, że cztery żółte kartki, co oznacza, że prawdopodobnie w jakimś spotkaniu czeka go pauza. Granit Xhaka, czyli piłkarz, którego ja też mam w swoim składzie, bardzo fajny zawodnik w tym sezonie fantasy, gdy może też notować dodatkowe punkty za pracę w defensywie, a także wykonuje część stałych fragmentów gry, więc zawsze może jakieś punkty dla tego Sunderlandu przynieść. Ale warto właśnie uważać na to, że Xhaka jest o jedną żółtą kartkę od zawieszenia. Sytuacja w lidze piłki w Anglii po trzynastej kolejce prezentuje się następująco. Na prowadzeniu cały czas Mirek, natomiast cały czas goni go tym razem Adam, który po dobrym freehicie traci do lidera tylko osiem punktów. Także zobaczymy, co jeszcze będzie się działo w tej rywalizacji do końca sezonu. A jeśli Wy chcecie dołączyć do naszej ligi i bawić się wspólnie z nami, to zachęcam do sprawdzenia opisu tego odcinka, gdzie znajdziecie kod, a także link do naszej ligi. Zapraszam oczywiście do wspólnej zabawy. Jeśli chodzi o kapitana, najlepszy wybór to prawdopodobnie cały czas jest Erling Haaland. Mecz wyjazdowy z Fulham, natomiast Haaland teraz co prawda na dwie kolejki zatrzymał się w strzelaniu, ale myślę, że kwestią czasu jest to, kiedy się ponownie odblokuje i ponownie zacznie strzelać. To może nie być potencjalnie najłatwiejszy mecz dla niego, natomiast cały czas Haaland jest potworem i myślę, że tak obiektywnie rzecz ujmując, będzie najlepszą opaską na kolejkę czternastą. Ale poważną alternatywą jest Bruno Fernandes, który teraz będzie mierzył się z West Hamem u siebie i ja sam bardzo mocno rozważam tego zawodnika, by powierzyć mu właśnie opaskę w swoim składzie. Nie będę powtarzał się, jeśli chodzi o zalety Bruno, bo to wszystko omówiłem, jeśli chodzi o jego potencjalny transfer do waszej drużyny, ale uważam, że czy Bruno, czy Mbeumo to są również dobre opcje na opaskę w tej kolejce. Na trzecim miejscu umieściłbym Bukayo Sakę, domowy mecz z Brentfordem. To wcale nie musi być łatwy mecz, natomiast Saka pokazuje, że w ostatnich spotkaniach naprawdę ma lepszą formę niż na początku sezonu i jeśli chcecie poszukać właśnie różnicy względem czy to Haalanda, czy to Bruno, albo właśnie chcecie poszukać różnicy względem Haalanda, a nie macie Bruno, to Bukayo Saka również może być bardzo dobrą opcją na kapitana w tej kolejce. No i przechodzimy do takich opcji na kapitana dla odważnych. Jean-Philippe Mateta, mecz wyjazdowy z Burnley, czyli z najsłabszym rywalem chyba, jakiego można wylosować, no może poza Wolverhampton, ale tak jak widzimy właśnie z Wolverhampton Mateta tylko jeden punkt, zaledwie pięćdziesiąt dziewięć rozegranych minut, co powoduje, że z Burnley on również może mieć jakoś ograniczone minuty, chociaż moim zdaniem kontuzja Ismaili Sarra wpływa na korzyść, jeśli chodzi o minuty Matety, bo jest mniej zawodników do rotacji w ataku. Natomiast nadal ja nie uważam, żeby Mateta był w aż tak dobrej dyspozycji, by ryzykować z nim z opaską na Burnley. Okej, to jest słaba drużyna, natomiast Mateta na razie nie przekonuje mnie na tyle, by ryzykować właśnie z opaską na tym zawodniku. No i ostatni z zawodników, którego można rozważyć na opaskę, właśnie w temacie zawodników, którzy nie są aktualnie w dobrej dyspozycji, Antoine Semenyo. Wiele osób wyprzedaje go ze swojego składu, chociaż cały czas posiadanie pięćdziesiąt dwa procent to jest bardzo wysokie posiadanie. Natomiast jego cena spadła w ostatnim czasie o zero przecinek trzy, co pokazuje, że właśnie trend na tego zawodnika jest raczej spadkowy. Teraz mecz domowy z Evertonem. Może to być dobre spotkanie dla Semenyo, by jakoś fajnie zapunktować, natomiast ogólnie raczej też nie zaryzykowałbym z opaską na tym zawodniku, dlatego umieszczam go dopiero na piątym miejscu, jeśli chodzi o potencjalne opaski. Nie umieszczam tutaj Salaha, bo w ostatnim spotkaniu usiadł na ławce. Może to oznaczać, że teraz zagra on w pierwszym składzie, ale szczerze mówiąc Egipcjanin prezentuje tak słabą formę w tym sezonie, że nie zdziwi się, jeśli on na tej ławce zostanie. I na koniec moje plany. Aktualnie mój skład prezentuje się w następujący sposób. Na bramce Petrowicz, w obronie Munoz, Rodon i Virgil van Dijk, w pomocy Mbeumo, Semenyo, Ismaila Sarr i Bruno Fernandes, a w ataku Igor Thiago, Erling Haaland i Jean-Philippe Mateta. Aktualnie z opaską kapitańską jest Bruno Fernandes, a wicekapitanem jest Erling Haaland. Być może tak zostanie, być może będę chciał właśnie zaryzykować z tym Bruno jako takim różnicowym kapitanem, ale nie wykluczam zmiany z powrotem na Haalanda, by iść zgodnie z szablonem trochę ze strachu. Nie ukrywam, że chciałem zagrać Marcosem Senesim zamiast Rodona w tym składzie i tak samo chciałem zagrać Ismailą Sarrem, ale niestety kontuzja tego zawodnika, więc jedyny transfer mój będę musiał wykorzystać na zakup innego pomocnika. I na moim oku jest tutaj Yankuba Minteh, którego polecałem w poprzednim odcinku. Jako że mam już Bruno Fernandesza, to kupuję innego zawodnika, którego moim zdaniem warto jest teraz zakupić, czyli właśnie Minteha. Nie podjąłem jeszcze decyzji co do tego, którym bramkarzem zagram w pierwszym składzie. Na razie jest to Petrowicz, dlatego że mam w swoim składzie Igora Thiago i nie chciałbym grać jednym zawodnikiem na drugiego, czyli właśnie albo Thiago będzie z Blankiem, albo Raya będzie z Blankiem. Trochę wolę wierzyć w to, że ten Thiago może coś strzeli temu Arsenalowi, Natomiast z tego, co widziałem, to Arsenal ma prawie pięćdziesiąt procent szans na czyste konto, to jest bardzo dużo. I chociażby z tej przyczyny mogę mieć trochę FOMO, jeśli chodzi o niegranie Rają w tej kolejce i być może jednak zdecyduję się na grę Hiszpanem. I to by było na tyle w tym odcinku, dzięki za obejrzenie go do końca. Jeśli materiał Wam się spodobał, to tak jak mówiłem na początku tego odcinka, łapka w górę będzie czymś, co bardzo docenię. Zachęcam też do sprawdzenia opisu tego odcinka, gdzie znajdziecie linki do naszych mediów społecznościowych. Zachęcam oczywiście do obserwowania. Ja jeszcze raz dziękuję Wam za obejrzenie do końca, powodzenia w najbliższej kolejce i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siemanko!